Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w ArcelorMittal Park. Przed nami konferencja prasowa po meczu 15. kolejki Betclic drugiej ligi, w której Zagłębie Sosnowiec podejmowało Chojniczankę Chojnice. Goście wygrywają dzisiaj 2-0. Jest z nami trener drużyny gości, pan Marek Brzozowski. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o pomeczowy komentarz.
Na wstępie ogromne gratulacje dla mojego zespołu. To był nasz piąty mecz w ciągu 13 dni. We wtorek ciężka batalia w Pucharze Polski. Dzisiaj bardzo się obawialiśmy tego meczu, szczególnie pod kątem fizycznym, jak zawodnicy się zregenerują. Do tego doszła podróż. I myślę, że w tych momentach, kiedy rzeczywiście było nam ciężko, to ich nastawienie, determinacja, charakter spowodowały, że dobrnęliśmy ze zwycięstwem do końca. Wiedzieliśmy, że będzie tutaj ciężki mecz, że te momenty, kiedy oddamy piłkę dla Zagłębia, to będzie nam ciężko. Na szczęście w trzeciej tercji było ich nie aż tak dużo i przez to, że się bardzo dobrze broniliśmy, że byliśmy bardzo kompaktowo ustawieni, tak naprawdę tych celnych strzałów nie było za dużo i tutaj wielkie gratulacje znowu dla chłopaków. Natomiast ten mecz chcielibyśmy dedykować Olkowi Bykow, bo spędził tutaj kilka pięknych lat. Wiem, że emocjonalnie był to dla niego bardzo ważny mecz. Było mu bardzo ciężko, ale pokazał, że ma wielki charakter i wielkie umiejętności i myślę, że zagrał tutaj jak za najlepszych lat w Sosnowcu, więc wielkie brawa dla niego i dedykacja dla tego wspaniałego chłopaka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, dziękuję za pierwszą część konferencji.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji po meczu Zagłębie Sosnowiec Chojniczanka Chojnice. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Wojciech Łobodziński. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o pomeczowy komentarz.
Zacznę może od tego, że to, co piłkarzom powiedziałem w szatni, czyli to, że miesiąc miodowy już się skończył, jak widać, i trzeba troszeczkę sobie przeorganizować pracę. Często tak jest, że wchodząc do mojego klubu, często czasami tak jest, że po serii zwycięstw jest jakiś regres. My w tej chwili w tym regresie lekkim jesteśmy, ale tutaj bym się nie załamywał, bo okej, ta bramka była kuriozalna i nie będę o tym dyskutował, bo to się raczej nie zdarza w piłce. Bardziej mi chodzi o to, że w pierwszą połowę graliśmy, jeżeli chodzi o nasz plan, dobrze, jeżeli chodzi o stwarzanie tej sytuacji, bo na tych fazach przejściowych mieliśmy kilka dobrych szans na to, żeby strzelić te bramki. Niestety w drugiej połowie tego nie robiliśmy i tu mieliśmy problem.
Tak jak mówię, dłuższy mikrocykl, teraz przeorganizujemy sobie tą pracę, trochę zweryfikujemy też nasz skład, bo na pewno trzeba coś zmienić, ale też na pewno rewolucji jakiejś wielkiej nie będzie, bo plan się nie zmienia. Dziękuję.